Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry World of Tanks w serii Pancerny Atak. Odpalimy sobie kolejną powtóreczkę, tym razem od was, którą mi wysłaliście. Wysłał mi tą powtórkę Crusader.pl. Czy była jakaś wcześniej powtórka od niego? Nie wiem, bo ja troszeczkę się pogubiłem, a mam jeszcze dosyć sporo zaległych, co oczywiście nigdzie nie poucieka. Ewentualnie jakąś wrzucę od kogoś, może nie tą co ostatnia, ale może jeszcze jakieś tam, zresztą nieważne. Skupmy się w dzisiejszym filmiku na powtórce z chyba no chyba z najbardziej, kurczę, każdy zna ten czołg, mianowicie z Tygrysa. Czekajcie, ściszę sobie trochę, bo sam siebie nie słyszę. Z Tygrysa, czyli czołg ciężki siódmego poziomu z drzewka niemieckiego, prowadzącego m.in. do E75 czy S100. Oglądałem screeny tutaj z tej powtórki, którą wysłał mi Crusader.pl i powiem wam, że fajnie, no wynik kurczę na koncie premium robiony, ale naprawdę sporo tych kredytów mu wpadło. Nie wiem, czy to było jeszcze na jakimś evencie, bo oglądałem tylko ten główny screen, czy po prostu same premium mu się tu zsumowało. Ale damage ładny, kredyty ładne, doświadczenie naprawdę bardzo fajnie mu się tutaj wbiło. Nie wiem, czy grał tym czołgiem dla przyjemności, czy po prostu expi niemieckie czołgi, ale na pewno nieźle do przodu skoczył. Kilka słów o samym Tygrysie, no to jest kurczę, dla mnie to jest najlepsze, dla mnie to jest fajna siódemka, ja ją bardzo lubię, to była moja pierwsza siódemka, zresztą jedno z pierwszych drzewek, bo robiłem i niemieckie niszczyciele, i niemieckie ciężkie czołgi. Tak więc Tygrys jest dla mnie no po prostu już takim sentymentalnym czołgiem w tym wocie. Jego uzbrojenie i pancerz no na chwilę obecną no jest lamerskie, to ostro, to jest po prostu szmata do bicia. Tego tygryska można dymać jak dziwkę wręcz powiedziawszy. No ale dobra, o tym za chwilkę. Trochę suchej teorii na temat samego tygrysa. Pod względem pancerza nie jest on, to znaczy jest... Pancerz jest fajny. W milimetrach on ma z przodu 100 mm, a po bokach i z tyłu jest to 80, jeśli chodzi o kadłub. Wieża ma to samo, 100 mm z przodu, 80 po bokach i z tyłu, więc praktycznie jest ten sam pancerz i na wieży, i na kadłubie. Ale tygrys jest takim kurczę, no specyficznym czołgiem, bo jest on taki pudełkowaty trochę. Jak sami widzicie, to jest takie pudełko wręcz i no...
Na pewno będzie się fajnie kontowało. Jeśli chodzi o taktykę, jeśli byście chcieli jakoś się wybronić tygrysem, no to kontujcie nim zawsze, kiedy tylko możecie wyjeżdżać zza rogu czy coś takiego. To się zawsze nim kontuje, aczkolwiek on jest po prostu, pancerz ma 90 mm prawie z każdej strony, no przód jest troszkę inny. Ma tutaj, ten dół jest taki trochę bardziej wysunięty, co nie zmienia faktu, że no jest teoretycznie, no. Niby to jakieś małe kąty są, no ale no wiemy, jak to w wocie jest. Wot go traktuje jako pudełko 90 stopni i wszystko wchodzi, no. Jego rówieśnicy, czyli IS czy T29, no po prostu tygryska by zjadły spokojnie, no tu nie ulega nic wątpliwości, że tygrys praktycznie jest na ostatnim miejscu. Jeśli chodzi o jego działo, no to wam powiem szczerze, że działo jest fajne, ma bardzo dużą penetrację, on ma chyba, o ile się nie mylę, 203 penetracji, więc jest to najwięcej z siódmego tieru, jeśli chodzi o ciężkie czołgi. Niestety uszkodzenia nie są takie super. On tutaj na zwykłych pociskach ma 240 średnich obrażeń. Porównując do reszty siódemek, do ISA i do T29, no to jest na ostatnim miejscu. No IS wali po 400, T29 ze swojej 105 strzela po 300 z hakiem, no a Tygrys 200 z kawałkiem, więc no troszeczkę się Tygrys nastrzela. Dalej, celność jest fajna. Zresztą jak sami widzicie tutaj na filmie, te kółko, ten celownik nie jest aż taki duży, nie jest też aż taki mały, ale pociski lecą zazwyczaj do środka. Jeśli chodzi o czas celowania, no to Tygrys, no to już niestety, ale on chyba nerfa kiedyś dostał, bo kiedyś on szybciej celował. Teraz, no niestety, ale celuje 2,9 sekundy chyba, około 3, tam bez dosyłacza, bez niczego. Szybkość strzelność, no niestety nie powiem wam, bo ja już nie pamiętam, a na powtórce mi niestety mod nie pokazuje, ile działo ładuje. Więc wam nie powiem, więc tak więc suchą teorię wam troszeczkę wyłożyłem. Czołg jest fajny, bo można nim fajnie kontować, mi się bardzo podoba, sentyment mam do niego ogromny. Ale no niestety, jak już mówiłem, można go dymać jak dziwkę, bo to naprawdę wchodzi w niego na siódmy tier nie ma problemu z tygrysem. Nawet niektóre szóstki potrafią być upierdliwe i go ogryźć. Co nie zmienia jednak faktu, że tygrys naprawdę jest fajny. Teraz sama powtórka, tutaj Crusader jak oglądacie, jako takie tło tutaj do moich rozmów. No widzimy, że niestety przegrywają. Strasznie w dupsko dostali, jego team no niestety troszeczkę nie ogarnia. Zaledwie 3 wrogie czołgi rozpieprzyły większość teamu, jak nie większość to połowę chociaż. O, właśnie, tutaj właśnie damage sobie widzicie, 1400 już obrażeń, 6 strzałów, no jest nawet, może być.
Co tu jest? Wyspotowany. No jak widzicie, no gongi dostaje, 400 HP mu zostało, 300. No Cromwell bije Tygrysa, no uwierzycie. Tu na mnie chwilowo zacięło, ale jak widzieliście, gąskę dostał. Więc Crusader nawet Tygryska przebił. <laughs> Tutaj go staranować nie mogę, no z jednym HP. No. No i go niestety V okazję, no już dostał po amunicji. Nie wiem, czy mu tutaj coś to da. Kurwa, V-kę zgarnął, dwa fragi na koncie. Może się sytuacja jeszcze odwróci na jego korzyść, ale jak widzimy... Szczerze, to już w takich przypadkach 80% to jest zazwyczaj przegranych. Jakiś głupi ruch zaraz tutaj zrobi Crusader i pewnie zginie, a może nie zginie, zobaczymy. I z trzecim. Chociaż penetracja Tygrysa jest naprawdę na bardzo fajnym poziomie, więc spokojnie możemy grać przeciwko ósemkom. No, czy zobaczył Crusadera? Patrzcie, jak go leje. 2600 obrażeń. A MX-50 100 dobił. No dobra, czyli baza jest jak na razie uratowana. Tam 110 się czai. No kurde, taka sytuacja trochę dziwna, no bo może uda im się wygrać, zobaczymy. Bazę mu zajmują. No jak na razie nic nie widać. Widać, że Tygrys jednak nie ma super zasięgu widoczności, sam sobie nie wyspotuje Isa stojącego czy tam kogoś w bazie. To jest też trochę głupie, no bo czasami się wyjeżdża, widzi się tego kapa, kurde, puste pole, ja pierdzielę normalnie jakieś wypizdowo, a nie widać tego czołgu, no nie wiem, gdzie on się chowa. No w tym przypadku, no to co, krzaki będą mu zasłaniać? Nie wiem, o, pojawił się Is trzeci, no. Jak go ładnie z tego miejsca widać. I to jest też trochę wkurzające. A, tutaj się pośpieszył za bardzo. No, dosyć często się takie coś zdarza. No i pięknie, no 3000 obrażeń, trzeci frag, baza obroniona po raz drugi. Tygrys się tam czai. I jak widać, kurczę, ich drużyna też sobie zaczyna nie radzić, bo już padają jak muchy. A, Su-100Y. Tygrys, kurde. Strzał na szybkiego. No.
Co tym razem zrobią tutaj sojusznicy, kurczę. Trochę tutaj widzę, że się poganiają na tym czacie. O, tygrys, w ogóle teraz ten tygrys naprawdę ostro za nami, nie wiem, co on chciał zrobić. Zresztą jak jest wymaksowane, to i tak jest bardzo celny, więc spokojnie by sobie ciupał tamtych, kurde, tutaj 1 HP. Sytuacja jak z Cromwellem, jeszcze mu spieprzy jak na coś. A nie. Czwarty frag na koncie. I teraz zobaczymy, czy oni się tutaj wybronią ze 110. No właśnie, jeśli tamten sojusznik będzie mu spotował, a szybko nie zginie, no to mogą to wygrać. O ile jeszcze Crusader będzie trafiał, właśnie, strzał. No i uwaga, czy będzie piąty frag na koncie? <coughs> No strzał na ślepo nie wyszedł niestety. I widzicie, do czego jest zdolny tygrys. On jest naprawdę celny i on ma przebicie, więc on się powinien trzymać z tyłu. Pancerz też jest taki dosyć, to nie jest tak, że jeszcze wpuszcza naprawdę wszystko jak leci. Z dalszych odległości, nieraz jak ktoś strzela w tygrysa, to albo się odbił, albo za zero weszło. Jego wieża z przodu no jest właśnie taka, bo strzelając tutaj w przód wokół działa, no potrafi się za zero czasami wejść. Przynajmniej tak tygrys P ma. Tamten frajer to naprawdę mocno łapał w tą wieżę. W tą drugą, bo pierwsza to wpuszcza. No. Czy załatwi 110? No ale kurde, nie udało się. Jak widzicie, 3700 obrażeń na zwykłych pociskach. Tak więc moc jest. I naprawdę, ja wam bardzo polecam tego tygryska, mimo tego, że ma małe obrażenia i jest taki, no troszeczkę, powiem wam szczerze, że ekspienie tygrysa na 100% jest uciążliwe. Jeśli się nie robiło szczególnie silników w poprzednich czołgach, to tygrys będzie męką. Piąty frag, 4000 obrażeń prawie. I teraz już jak się nie wpadnie na Su-100Y, to już mają wygraną. Hellcat może co najwyżej. No, bombkę dostał, 4200 obrażeń i został <laughs> wyspotowany. Jak mu Su-100Y wywali, to będzie jazda niezła. To też jest bardzo wredna maszyna. Niby szósty tier, ale jak pizgnie, to nie ma. Zmiłuj się. No. I tutaj właśnie chyba Crusader nie jest wymaksowany na 100%, chyba że on jest taki wolny. Ja już nie pamiętam, bo ja te drzewko na tym poziomie miałem z półtora roku temu, to już nie pamiętam.
No i już dobra, czyli już jest po bitwie, bitwa wygrana, 4400 obrażeń, 5 fragów na koncie, powtórka z Tygrysa Crusadera.pl, za co bardzo mu dziękuję. I zapraszam do wysłania kolejnych filmików i w ramach tego samego Tygrysa chcę jeszcze powiedzieć, że wkurwia mnie, jak ktoś mówi tiger. Zamiast mówić tygrys, to mówi tiger. No normalnie scyzoryk w kieszeni mi się otwiera, jak słyszę tiger zamiast tygrys. Ale to już jak to tam woli. Mnie to osobiście drażni, denerwuje. Dobra, dzięki za powtórkę i zapraszam do kolejnych. Na razie, cześć.